Witajcie kochani, dzisiaj nagrywam dla Was z, jak zwykle z pewnym wyprzedzeniem, więc Wy to zobaczycie za kilka ładnych dni, ale yy, praktycznie dzisiaj, yy, wczoraj wieczorem yy, nastąpił tak zwany przełom, kolejny przełom w walce z COVID, ale tam być może jest prawdziwy. Yy, aczkolwiek dość cudowny i niespodziewany. Chodzi o yy, leczenie terminalnych przypadków COVID za pomocą deksametazonu. Ja to wszystko rozbiorę na kawałki, tak jak to robimy w NaukOVO, bo to jest nasz cel, żeby wszyscy zrozumieli podstawy. To będzie dzisiaj dosyć trudne i będzie trzeba zrobić o tym kilka odcinków. Na szczęście to jest absolutnie możliwe, dlatego że to, co mamy dzisiaj w rękach i to na podstawie czego Boris Johnson wczoraj zrobił swój briefing wieczorny, mówiąc, że bardzo się cieszy, że brytyjscy naukowcy dokonali przełomu. I to na podstawie czego od dziś rano, jak mówię, to zobaczycie za kilka dni, ale od dziś rano już w Wielkiej Brytanii w ten sposób będzie się obligatoryjnie leczyć terminalnych pacjentów, czyli tych, którzy są podłączeni do respiratora i w jakim zakresie tych, którzy są już na tlenie podawanym. To są te dwie grupy najpoważniej chorych, tak? Więc te grupy będą dostawały tenże deksametazon w takiej dawce sześć miligramów raz dziennie, tym, którym się da doustnie, czyli w, tej, w tym podawanym tlenie, a tym, którym się nie da, bo są już zaintubowani, dożylnie. E, dożylnie? Nie kłamię chyba. E, bo tu różne są sposoby podania. Deksametazon działa również lokalnie i wtedy się do krwi nie przedostaje, jeśli go na przykład podajemy wziewnie lub na skórę. Teraz tak, co to jest deksametazon, o co chodzi? Wiecie co, o hormonach to można długo opowiadać i wiele odcinków będziemy musieli sobie o tym zrobić. Zresztą już mam pytania dotyczące tego od, od pewnej uczestniczki NaukOVO, która cierpi na Hashimoto, więc, więc będziemy robić sobie też po kolei pewne, pewne w momencie wolnym odcinki o hormonach, ich działaniu i w ogóle o co chodzi. Deksametazon jest sztucznym, syntetycznym lekiem o działaniu kortykosteroidów, czyli pewnym trzydzieści razy skuteczniejszym od oryginału yy, analogiem yy, kortyzolu. Tak? Nasza kora nadnerczy ma różne swoje warstewki i w tych różnych warstewkach produkuje różne hormony. W jednej z tych warstewek produkuje glikokortykosteroidy, a w drugiej z tych warstewek produkuje mineralokortykosteroidy. Mineralokortykosteroidami na razie się nie będziemy zajmowali. To nie jest to, co dzisiaj nas interesuje, do nich należy na przykład aldosteron, natomiast glikokortykosteroidy nas dzisiaj będą interesować, bo deksametazon jest ich analogiem yy, i działa tak jak one, tylko lepiej, silniej i z siłą wodospadu. Yy, I z dużo większymi efektami ubocznymi przy długotrwałym przyjmowaniu. Kortykosteroidy są szalenie popularnymi lekami i są znane od, znaczy kortyzol jest znany od ponad stu lat, jego działanie, natomiast same leki mają sześćdziesiąt lat. To są leki praktycznie we wczesnych latach sześćdziesiątych opracowywane. Deksametazon jest tak starym lekiem. Te wcześniejsze warianty, hydrokortyzony i tak dalej były, są jeszcze wcześniejsze. Ja brałam ten lek jako dziecko. To jest lek stosowany powszechnie w leczeniu schorzeń ostrych i chronicznych stanów zapalnych oraz autoagresji. Bo jego wpływ na układ odporności jest gigantyczny. I, i co więcej, mechanizmy tego wpływu glikokortykosteroidów i co za tym idzie deksametazonu również, są rozliczne i nie wszystkie zrozumiałe, nie wszystkie znane dla nauki. Czyli mamy takie leki, tak, które już od wielu, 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 wielu lat są stosowane i nadal część mechanizmu ich działania nie jest pojęta przez naukę. Co wiadomo? Wiadomo, że efekt działania glikokortykosteroidów jest a. szybki, mamy pewne reakcje w ciągu minut od podania, i powolny, długotrwały, który następuje dłużej niż po pół godzinie od podania. I to są bardzo często dość podobne efekty, aczkolwiek te późniejsze, więcej w nich jest takiego hamowania działania rozlicznych klas limfocytów. Oraz przy, przy długotrwałym podawaniu, chronicznym podawaniu, przemiany w klasach wręcz limfocytów. Ich dojrzewanie zależy od, od wpływu tego deksametazonu. On też jest lekiem stosowanym w diagnostyce pewnych schorzeń i jest też lekiem, podobnie jak wszystkie inne glikokortykosteroidy, aczkolwiek deksametazon ma tych ubocznych efektów sporo. On powoduje wszystkie efekty nadmiaru kortyzolu we krwi i paradoksalnie część z tych efektów, takie najbardziej znane i widoczne, że tam człowiek tyje po prostu, no nazwijmy rzeczy po imieniu, ja jestem ofiarą tego leczenia. <laughs> Tak? I potem jest ciężko tą wagę zbić przez wiele lat, to, to zwłaszcza jeśli jest podane u dzieci, nastawia ten metabolizm na coś. Cukrzyca typu drugiego i w ogóle choroba metaboliczna, choroby układu krążenia włączają się przy długotrwałej terapii. Przy COVID o tym nie mówimy, przy, przypominam, dziesięć dni, sześć miligramów dziennie w jednej dawce.
To nie jest dużo. Maksymalna dawka podawana dobowa deksametazonu to jest szesnaście miligramów, przynajmniej w Polsce, więc yy, wydaje mi się, że spokojnie. Przy, dla dorosłego przy dużej masie ciała to nie są długie dawki. Duże dawki, a dziesięć dni to jest naprawdę minimalny okres podania. <clears throat> Więc tam tych efektów ubocznych wielkich nie będzie. Um, glikokortykosteroidy więc działają szybko i tu nie zawsze wiadomo dlaczego. Te natychmiastowe reakcje są. Natomiast działają również w tym długotrwałym ranie i, i to bardziej wiadomo. Już w latach dziewięćdziesiątych, wydaje mi się, odkryto receptor kortyzolu. I teraz wszystkie hormony sterydowe, w przeciwieństwie do hormonów peptydowych, bo w ogóle mamy dwie klasy hormonów, nie? Peptydy, czyli krótkie białka, e, na przykład hormon wzrostu, e, insulina, albo sterydy. I teraz peptydy mają swoje receptory na powierzchni komórek. Tak? Czyli docierają do powierzchni komórek, na której mają działać, ona ma receptor na niego, tak jak na przykład komórka y, jakaś ma receptor insuliny i potem jak przyczepi tą insulinę, to sygnał idzie aż do jądra i coś tam się dzieje, co ma się dziać. To jest transdukcja sygnału od tego receptora błonowego. Natomiast sterydy działają inaczej, no bo steryd, co jest takim znanym no sterydem? No cholesterol. Sterydy są w stanie w ogóle przeniknąć same przez błonę komórkową, więc one nie muszą mieć żadnych błonowych receptorów. One sobie wejdą do komórek. Ich receptory znajdują się w jądrze. To są białka, które są jednocześnie tak zwanymi czynnikami transkrypcyjnymi, czyli takimi białkami, które przyczepiają się na samym początku genów. Ja już Wam wspominałam o czynnikach transkrypcyjnych przy okazji, e, przy okazji regulacji e, odpowiedzi immunologicznej u muchy, tak? Receptor Toll, no, o tym rozmawialiśmy, jak mucha była modelem. W tym odcinku, to było jakieś piętnaście odcinków temu. Yy, Więc czynnik transkrypcyjny to jest takie coś, co się przyczepia do początku genu, ten rejon, na ogół to jest na początku genu, ten rejon się nazywa promotor. Rzadko promotory są na końcu genu, ale to już, ale się zdarza. Więc przyczepia się do tego promotora i jak jest ten hormon sterydowy, on się przyłącza do tego, do tego białka, tego czynnika transkrypcyjnego, to ten czynnik transkrypcyjny jest aktywny. I co ciekawe, dla glikokortykosteroidów, kortyzolu, et cetera, et consortes, yy, takie działanie na ogół polega na, na pewnej korepresji albo represji, czyli zamiast popychać transkrypcję, to one się przyłączają gdzieś, gdzie powinien się przyłączyć tak naprawdę inny czynnik transkrypcyjny i tam hamują.
I do bardzo niedawna funkcjonowało w nauce przekonanie, jeszcze ja tak byłam uczona na studiach, że de facto to działa głównie blokująco różne akcje. Więc ta immunosupresja na przykład polega na tym, że, że, pewna, że pewne immunoaktywności zostaną zatrzymane. No ale żyjemy w czasach e, wielkich transkryptomów. E, ja o tym niedawno pisałam do T V P Info i wieszałam ten tekst, więc e, niewątpliwie e, jeszcze raz go albo powieszę, albo będziemy w ogóle o tym rozmawiać. Co to są te wielkie transkryptomy? Że się bada, że się bada e, jak komórka reaguje na jakiś czynnik, to się izoluje całkowity R N A z niej i się analizuje, co to za cząsteczki powstały wtedy. No to i oddziela się takie, co powstałyby i bez tej stymulacji, bo mamy jakąś kontrolę, jak do każdego eksperymentu, nie? Bez stymulacji ze stymulacją i, i patrzymy, no to jest jakiś bazalny metabolizm, bazalna transkrypcja, tyle bazalnie różnych R N A powstaje, m R N A w tej komórce, a tu mamy to, co się wydarzyło tylko wtedy, kiedy zastymulowaliśmy i patrzymy, co to za m R N A. I teraz m R N A od sygnału do powstania no trzydzieści minut jest potrzebne. To jest taki minimalny czas, żeby w ogóle pobrać, pobrać ten, ten efekt, nie? Zobaczcie ten efekt na poziomie transkrypcji. No szybciej to nie chce działać. To jest i tak pierwsza odpowiedź, no bo potem te transkrypty muszą wyjść z jądra, zostać posplajsowane, czyli pocięte na kawałki, poskładane z powrotem, bo R N A u, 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 w naszych komórkach i wszystkich jądrowych komórkach jest nieciągły, czyli są egzony, introny. O tym też będziemy kiedyś opowiadać i kiedyś już wspominaliśmy. No potem trzeba to prze-, na białko z tego zrobić na rybosomach przy użyciu T R N A i tak dalej, czy musi zajść translacja, przepisywanie na język, tłumaczenie na język białek. No to jeszcze więcej, zanim powstanie jakieś białko efektorowe, nie? No ale już to pierwsze R N A trzydzieści minut, no dwadzieścia, trzydzieści minut, musi być. Dobra, tak szybkie są te odpowiedzi. I teraz okazało się, że jednak jakieś wcale spore pule różnych R N A pod wpływem podania glikokortykosteroidów, czyli takiego na przykład deksametazonu, są efekty. Więc nie tylko coś jest hamowane, jest represja, ale jest coś mocno stymulowane. Nie będziemy się na razie tym zajmować, bo tu w tym, co widzą lekarze angielscy, nie opublikowali jeszcze żadnego mechanizmu działania tego leku. W tym wypadku, w wypadku COVID. Nie powiedzieli w ogóle, dlaczego zaczęli próbować z tym lekiem. Bo, i teraz na czym polega cudowność i co oni naprawdę zobaczyli. Cudowność polega na tym, że normalnie sterydowych środków przeciwzapalnych nie stosujemy w chorobach wirusowych. Czyli na przykład, jak macie dziecko alergika, to mówię przykładowo, nie? Tak jak ja. I dziecko dostaje wiecznej ospy. To jeśli dziecko jest na wziewnym hydrokortyzonie, to trzeba przerwać to.
Tak? Jest na wziewnych sterydach, bo ma astmę. Trzeba przerwać tę terapię i dać mu wychorować tą ospę, bo inaczej, no, najlepiej by było zaszczepić wcześniej, ale we Francji nie szczepią na ospę wietrzną, a dowiedziałam się o tym, jak mi dziecko zachorowało, bo jakoś byłam tak przekonana, że to jest wśród szczepień, że to jest cywilizowany kraj. Okej, więc trzeba przerwać. Bo inaczej ta ospa po prostu opanuje to ciało, bo sterydowe środki przeciwzapalne działają w ten sposób, że hamują mechanizmy odporności bardzo silnie, więc wirus szaleje, bo nic go nie powstrzymuje. I teraz tak, tym angielskim lekarzom z tegoż Oxfordu wyszło dokładnie, że w pierwszym etapie COVID, tej początku objawowości, mm, mm, nie wykazało efektu szkodliwego, aczkolwiek to chyba nie było też i liczone, bo tutaj są porównania nie z, nie z niczym, tylko zawsze coś pacjent zawsze dostaje, nie? Ehm, więc być może było coś, co jeszcze bardziej mu szkodziło, więc wtedy nie wychodzą takie efekty ujemne, nie? Ale nie ma żadnej poprawy. No bo oczywistą jest rzeczą, że w ogóle się sterydowych środków przeciwzapalnych w sytuacjach chorób wirusowych no nie stosuje. Po prostu. A teraz mamy ten drugi i trzeci etap COVID, czyli pacjent wprowadzony na tlen, bo już sobie coraz słabiej radzi, i pacjent na respiratorze. I tutaj to działało tak wspaniale, że na respiratorze trzydzieści ponad procent mniej ludzi umierało niż w grupach pozostałych z tego badania klinicznego, czyli na tych tak zwanych innych terapiach, bo to się porównuje terapię między sobą de facto, żeby wybrać najlepszą. No nie jest tak, że się kładzie kogoś pod respiratorem i nie leczy go niczym, tak? Wodę z solami się mu podaje. No nikt nie jest aż takim wariatem. <clears throat> I teraz, yy, a ci z tlenem, co dostawali tylko tak, z rurek, żeby wspomagać yy, wymianę gazową, pomagać im, yy, dwadzieścia procent mniej z nich zmarło w wyniku. Tylko tam też śmiertelność jest niższa, no ci na respiratorach mają gigantyczną śmiertelność, tak? Więc tutaj zmiana oczywiście czy procent to jest wiele tysięcy żyć i tutaj oczywiście lekarze mówią, o, gdybyśmy od początku to stosowali wobec wszystkich, to tyle, to tyle tysięcy Brytyjczyków by nie zmarło w ciągu ostatnich dwóch miesięcy. No to jest prawda. Tylko nikt nie wie niczego od razu. W Anglii wycofano się już całkowicie z chlorochiny. Ta część tego randomizowanego badania jest zamknięta. Tu nie było żadnej, żadnych cudów. Po prostu. Równie dobrze można było tym pacjentom podawać sól morszczyńską i Alka-Seltzer albo dowolnie cokolwiek. W związku, w związku z czym jesteśmy oto w takiej sytuacji, w której znowu politycy się wypowiadają, może nie powinni, zwłaszcza że w ogóle jeszcze nie ma publikacji naukowej, nie wiemy, dlaczego to działa, ale teraz dlaczego to może działać w tych późniejszych, to będzie mój, późniejszych etapach choroby i to będzie moje zakończenie dzisiaj. Ja sobie trochę poczytałam przez noc o, o glikokortykosteroidach, żeby odświeżyć swoją wiedzę. <clears throat> Generalnie <clears throat> Działanie przeciwobrzękowe, tak, i przeciwzapalne jest super istotne w tej końcówce, gdzie COVID dobija, bo to nie wirus zabija, tylko nasza odpowiedź immunologiczna na tegoż wirusa, tak? I trzeba wszystko zrobić, żeby tą odpowiedź zatrzymać. I ja Wam tu przeczytam. Deksametazon w ogóle jest stosowany, jest stosowany w różnych sytuacjach terapeutycznych, ale między innymi w stanie dychawiczym, astma oskrzelowa, dychawica sercowa, ostre zapalenie dróg oddechowych z zagrożeniem ich drożności, ostry obrzęk, głośny, no to jak nas, tak, ci co połknęli pszczoła mają uczulenie na jad. Um, ogólne, uogólnione zakażenia o ciężkim przebiegu, przebiegu z powikłaniami krążeniowymi i mózgowymi. Więc idealnie wstrzelamy się z tym lekiem, bo tam my już tam nie zmobilizujemy wirusa do większej aktywności. On już zrobił damage, układ odporności sobie próbował z nim poradzić i zasadniczo w zasadzie sobie poradził, tylko że jednocześnie nas zabija. Tak? Czyli tak wielką odpowiedź wykrzesał z siebie, że my teraz nie umiemy tego pożaru wygasić. Więc to już nie wirus w tej końcówce choroby, wirus już nie ma nic do rzeczy. I on już się tam nawet nie ma gdzie namnażyć, bo tam już płuca znikły niemal tym ludziom, nie? Tam już nie ma tych nabłonków tyle, żeby tam w ogóle kolejne atakować i coś jeszcze tam robić. Tam już jest jeden wielki naciek i, i, i woda i w ogóle wszystko na świecie i, i zakrzepy. Teraz na sam koniec. Te zakrzepy mnie bardzo zadziwiają, ponieważ yy, znaczy działanie deksametazonu pozytywne w tej ostatniej sytuacji, wziąwszy pod uwagę te zakrzepy, mnie bardzo zadziwia i bardzo jestem ciekawa, jak to zostanie w, w stosownej publikacji wytłumaczone, no bo teraz ci ludzie muszą coś napisać na ten temat, nie? No bo tak zobaczyliśmy efekt, no to nie jesteśmy nigdzie bliżej ani dalej niż, yy, niż, niż wcześniej. No możemy stosować objawowo różne leki, ale warto by było poznać mechanizm, na jakim to działa. Um, więc y, tu jest pytanie, ponieważ y, deksametazon ma znane interakcje z lekami przeciwzakrzepowymi i hamuje ich działanie. Więc jest coś na rzeczy między... Tylko że teraz tak, hamować działanie leków przeciwzakrzepowych, a mieć wpływ na zakrzepy to zupełnie co innego, tak? Rozumiemy się. Um, No ale coś jest i, i trzeba generalnie y, zobaczyć, y, o co chodzi. Na pewno nie, nie, nie powoduje powstawania, powstawania zakrzepów podawanie deksametazonu, natomiast on na leki przeciwzakrzepowe wpływa, a leki przeciwzakrzepowe też są stosowane w terapii, zwłaszcza jeśli mówimy o, o, o sytuacjach brytyjskich i tak dalej, bo to Brytyjczycy wykryli, że to właściwie zakrzepica jest głównie przyczyną, yy, przyczyną tego schorzenia, aczkolwiek te terapie heparynowe, o których też Wam opowiadałam, to znowu Brazylijczycy yy, stosują i publikują. Yy, heparyna jest, jest inhibitorem krzepnięcia. Więc mamy tutaj e, mianowicie no, taką sytuację, e, bym powiedziała, ciekawą. trzydzieści trzy procent mniej zgonów to jest interesujące, zwłaszcza w tych krajach, gdzie te zgony są po prostu istotne, tak? Gdzie epidemia się rozbujała i ciężko domknąć temat. Brytyjczycy już się zdecydowali, oni tak będą leczyć terminalnie chorych od dziś rana. No i co wy zobaczycie za kilka dni, więc to już będzie od kilku dni. O, no a ja czekam i myślę, my wszyscy na naukowo czekamy na jakieś naukowe wyjaśnienia, dlaczego i jak to działa w tym konkretnym przypadku właśnie terminalnych pacjentów z COVID. Dziękuję Wam.